Zgody na tą inwestycję, no nie wszelkie, ale między innymi wydawał, wydał urząd, urząd gminy, więc pytanie skierowane jest dlatego do pana wójta, ponieważ uciążliwość tego zakładu dla nas jest bardzo duża. Zresztą nie muszę opisywać i chyba tego się nie da opisać, jak to cuchnie po prostu. To by było, jeśli chodzi o to, teraz tak, czy ktoś z urzędu gminy, z, z urzędników, czy z komórki organizacyjnej z ochrony środowiska uczestniczy no, w jakichś przeglądach, czy okresowych, jakie są protokoły, co o tym mówią. Teraz, czy pan wójt będzie skłonny współpracować z mieszkańcami osiedla, no, tych, którzy tu najbliżej mieszkają i to najbardziej przeszkadza, no, czy udzieli nam wszelkiej pomocy, aby no, zminimalizować tą, ucią- tą uciążliwość.
Dziękuję panu. Bardzo proszę, pan wójt.
Dziękuję.
Ja spróbuję odpowiedzieć na, na pierwszą część, natomiast szczegóły pojawi się tu pani Ewa Kryczka, która panu odpowie. Natomiast jeśli chodzi o współpracę z mieszkańcami, oczywiście jak najbardziej współpracuję. Ja niestety nie mogłem być na, na tej kontroli z tego względu, że byłem, ja już nie pamiętam, prawdopodobnie w Kielcach, nawet nie poinformowano mnie, że, że taka kontrola się odbywa. Natomiast ze strony urzędu uczestniczy pani podinspektor Ewa Kryczka, która była w składzie również komisji. Ona mi przedstawiła wszystkie te sprawy związane z kontrolą. Ma to zapisane, jakie uwagi występowały. Tam między innymi chodziło o to, że były i padłe zwierzęta i między innymi, że niehermetyczne są te, te zbiorniki, jeśli chodzi o dowóz tych odpadów, jeśli chodzi o rozładunek. Także te wszystkie zalecenia plus oczywiście jakieś tam stosowanie filtrów, ona opowie o szczegółach, również znalazło się w tych zaleceniach kontroli. Z tego co wiem, sprawa trafiła do Wojewódzkiej Inspekcji, e, chyba to było weterynaryjnej. Z tego co wiem, firma będzie ukarana, jeśli chodzi o chociażby o, o sprawę tych odpadów poubojowych. Natomiast Wojewódzka Inspekcja Ochrony Środowiska również się tym zajmuje, będą zalecenia. Co do szczegółów za chwilę pani Kryczka przyjedzie, przyjedzie, to jeszcze Państwu dokończy, jeśli chodzi o sytuację na dzisiaj, jak to wygląda. Dziękuję.
Chciałam powiedzieć, że pracownicy tutejszego urzędu wraz z pracownikami Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska w Kielcach brali, brali udział w pierwszej kontroli po interwencjach mieszkańców. Byliśmy tam dziesiątego maja. Potwierdzono pewne nieprawidłowości, tylko że organem nadzorującym i kontrolnym jest tutaj Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Ja rozmawiałam wczoraj z Powiedział, że w trakcie już przygotowują zarządzenia pokontrolne, które my także dostaniemy do wiadomości. Z tego co wiem, zostały nałożony obowiązek hermetyzacji na biogazownię pana Bartosa.
Dziękuję.